Witam serdecznie na kanale Centurion. To jest Condor Bushcraft Basic 5. Jest trochę dłuższy od Bushcraft Basic 4.
Zostałem zapytany przez jednego z widzów, jaki bym nóż wybrał. Czy poleciłbym Condora Bushcraft Basic, tak to brzmiało. Ale no nie było tam precyzji, o który chodzi model, bo są dwa. I tu trzeba powiedzieć, że jest to Łukasz DN1, któremu odpowiadam. To bardzo dobry, bardzo ostry i rzeźny nóż. Prosty w swojej wymowie i, że tak powiem, czyniący spustoszenie, jeżeli chodzi o drewno. Naprawdę, bardzo go lubię. Nie chciałbym się go pozbywać. Jeżeli miałbym wybierać między Morą Robust, o której tutaj piszesz, nie będę ujmował niczego Morze Robust, którą posiadam, ale tak jak powiedziałem, Condor Bushcraft Basic 5 jak najbardziej. <clears throat> Cieszę się, że mogłem stać się znowu ambasadorem, czy też wysłannikiem Condora, jak onegdaj mnie przezwano, drogi Łukaszu DN1. To jest jedna odpowiedź. Druga odpowiedź to jest dla Dominika Jachasia. Bardzo cieszę się, że zdecydowałeś się wybrać Kondora Kondorów. To jest mojego ulubionego Kondora Selknam. Tfu, o Selknam też będzie mowa. Brzytwa po prostu. Hudson Bay. Niesamowity. Ale ten jest wyjątkowy. A dlaczego? A nie będę się chwalił. Kto ogląda kanał, wie, o co chodzi. Dlaczego jest wyjątkowy. Także to bym chciał tutaj zaznaczyć. Moi panowie kochani, także Dominiku, gratuluję Ci Hudson Bay'a. Sam musisz wybrać, czy kupisz u Marcina, czy u Andrzeja, odpowiednio Sienickiego albo Dziewiąckiego, czyli Goods.pl i Laplander. Oba sklepy są w porządku. Ja bez żadnych interesów rekomenduję takie sklepy, moi panowie, i jak najbardziej. Teraz tak, tobie to najbardziej by pasowało, pisze Obleśny i Zapuszczony, czyli Damian. I on im pokazuje, wiecie co? Coś takiego dużego, wielkiego, które wygląda dokładnie, dokładnie tak jak to, co wam dzisiaj już pokazałem.
Blue River, po prostu Big Knife, machete. Duży, ostry, survivalowy nóż, gruby. Damianie, co ty myślałeś, że co? Że nie czekam, aż wejdzie w zasięg? Będzie, będzie. <laughs> No bo jak miałby nie być? Pytasz się też, co z Selknamem. Selknam też będzie. W międzyczasie i po nie w czasie pisze Maximus Minimus. Znowu o tym. Wszyscy się wyrażacie bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie o tym nożyku. Cieszę się, że mogłem Wam pokazać go. No, jak sami wiecie, czeka go jeszcze oczywiście teren, odymienie i inne szczegóły, prawda, z tym związane. Pokaz rzeźności, batonowania, strugania, ostrzenia i wszystko to, co znacie, co wiecie, co będzie itp. Itd. Moi panowie i panie, Centurion wam tego nie odmówi i nie pożałuje. Słyszę cudny. Tomek Foryś się zachwycił. Tomciu, pięknie napisałeś, żartujemy sobie. O Tomku Forysiu i o pewnych przygodach jeszcze wspomnę. Schabomił, cudny, po prostu cudny. Ja Tomkowi Forysiowi napisałem taką odpowiedź. A duży to już nie ciąłby pewnie, bo duży. Tomcio odpisał z uśmiechem, z dużymi nie mam praktyki, wolę siekierę. I bardzo słusznie Tomek mówi, bo do rąbania drzewa to nie jest nóż, tylko siekiera. Nie będę szukał tutaj Husqvarny, którą podarowałeś mi, Tomku. Ale Tomek Foryś, powiem wam, z dużych noży miał w ręku ten ESI ze stali 1095, czyli ESI Hunglas 2 Rowan o numerze seryjnym 1350. Tomek miał w ręku ten nóż i osobiście nim pracował na swoim cypelku i powiem, o dziwo zaskoczył mnie mój przyjaciel, o którym wiem, że bardzo lubi małe nożyki i co do jednego to zawsze z Tomkiem będziemy się godzili, jeżeli chodzi o to. Mora Classic dwójeczka.
Arcydzieło, które zrobi nawet zabieg chirurgiczny. Tym nożem musiałem kiedyś w pewnych warunkach zrobić zabieg, ale mniejsza o większość. Cieszę się, że Dominik Jachaś nabędzie lub nosi się zamiarem nabycia Kondora Hudson Bay. Bardzo się cieszę, że mogłem przyczynić się dla szanownego Łukasza DN1, którego widzę pierwszy raz na swoim kanale. No, że tutaj nazwijmy to spodobała się panu Łukaszowi właśnie noże. Poleciłbym jak najbardziej Bushcraft Basic 5, o tym mówiliśmy. No i teraz co z Selknam? Tutaj trzeba byłoby jeszcze Obleśnemu i Zapuszczonemu odpowiedzieć, czyli Damianowi. Damianie, ja Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. Ty należysz do kanałowego klubu kolektywu Alternatywy 4 na tym kanale. No tutaj Traper należy. Pani profesor to jakoś głosu nie zabiera, tylko z boku gdzieś stoi. No i ja należę, ale ja dałem pod Wawelską, pamiętaj. Ty należysz, Damianie, no bo jak żeby tutaj odmówić tobie członkostwa? No chyba że byłbyś jak Dionizy Cichocki, prawda? <laughs> No i ostatnio Kinomax też wnioskował, niczym właśnie ten rzeczony Dionizy Cichocki, o przydział. To jak mogliśmy odmówić dobrodziejstwa temu naszemu kochanemu Krzyśkowi Kinomaxowi? No jak? Dawno tutaj nie widziałem też sierżanta Lewonia, który mógłby też zapisać się tutaj do klubu lokatorskiego Alternatywy 4 na kanale CENTURION. No, znowu coś się ktoś wpisał. Marek Papro. Musisz mnie tak torturować. Piękny nóż, po prostu piękne pozdrowienia. Marku Papro, pozdrowienia. No piszecie na bieżąco, to ja wam na bieżąco odpowiadam, kochani. Słuchajcie, no. CENTURION jest po to, żeby opowiedzieć. Panowie, kochani i panie, co z tym Selknamem? Wpiszcie sobie, proponuję, naprawdę.
Selknam Centurion na YouTube albo Centurion Selknam i znajdziecie film, gdzie jest unboxing Selknamu, znajdziecie inne filmy z Selknamem w terenie. Możecie wpisać też Pasjanoze i tam szukać Selknama. Bardzo znakomity nóż, naprawdę bardzo znakomity nóż. Łazek Heathcliff, czyli Marek, może się wypowiedzieć również. Wiem, że posiada. Ja mam dobrą pamięć, kto co posiada, jeśli się pochwalił tym, prawda? Kochani, mojemu przyjacielowi Tomkowi potrzebna była taka pochewka, jak na przykładzie tego NS1, z takim pouchem jakby, chociaż pouch to nie jest kieszonka, która jest integralna z częścią, tylko tak jak na przykładzie o tego, pouch jest doczepiany, kupuje się go osobno, prawda? Wtedy możemy mówić o tym, że mamy do czynienia z pouchem. Panowie kochani, muszę chłopakom po prostu poodpowiadać. Więc mając do czynienia z pouchem, to mamy wtedy, kiedy jest coś doczepione, ESI na przykład robi takie pouche, czyli takie coś można sobie samemu wykonać. No ale co z tym Selknamem? No zachwyciłem się nim, pracowałem z nim długo, wiernie i sympatycznie. Możecie sobie wpisać również Condor Selknam, Tomasz Foryś na jego kanale. Będziecie mogli posłuchać pewnej historii. Jak nie zapomnę, to podlinkuję film. Na moim kanale możecie przeczytać sobie pod filmem. Nie zanudzi to Was, bo tam nie jest dużo, ale jest w pigułce historia ludu Selknam, który zajmuje, wiecie co? Ja Wam pokażę, co zajmuje. Normalnie zatrzymam film i Wam pokażę coś. O, widzicie? Zobaczcie. Tak wygląda moja lampka nocna. No i jak widzicie, jedziemy powoli. I tutaj, jak przeczytacie, to możecie zobaczyć napis Ziemia Ognista, czyli Tierra el Fuego.
I Tierra el Fuego, czyli ziemię ognistą, mówiąc w tym języku, zamieszkiwał właśnie lud Selknam. No smutna jest historia tego ludu. Cieszę się, że Walt, chodzi mi o Walta Matthewsa, że on po prostu postanowił uczcić ten lud właśnie tym nożem. No jeszcze jest taki jego trochę bliźniak, jakby Kondor Toki. Toki to był taki wódz, a możecie sobie też o nim poczytać, ale nie chcę o Toki mówić. I dalej. Co z tym Selknamem? Drogi Damianie, obleśny i zapuszczony. Najprościej mówiąc, prezentowałem Tomkowi, bo chciałem, żeby się cieszył. Lubię dawać prezenty ludziom czasem. Więcej radości wynika z dawania niż z otrzymywania. No i tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że Tomek, jak mówił mi gdzieś tam przez telefon, uchyloną miał szybę w samochodzie czy coś i stało się tak, że po prostu w plecaku był nóż. No i jakieś złodziejaszki po prostu wsadziły rączkę i zrobili to, co czynią złodzieje, czyli ukradli Tomkowi ten nóż. Tomek nie był fanem tego noża. Dla niego ten nóż mógłby mieć po prostu taką wartość, nazwijmy to imponderabiliczną, tak? Sentymentalną, bo dostał jako prezent od przyjaciela, który do niego zawsze szczerze, czyli ode mnie. Tomek o tym wie. No i szkoda, że właśnie ukradli. Ale nie ukradli nam przyjaźni i to jest dobre. Natomiast ja będę miał Kondora Selknam, bo powiedziałem, że prędzej czy później muszę mieć Selknama w swojej kolekcji, bo jakże to, żeby on nie był. Pozbyłem się też na rzecz jednego człowieka Kondora Pictus, którego unboxingu niestety nie mam.
I jeszcze dwóch filmów, ponieważ skasowałem. Miałem problem, musiałem telefony po prostu mieć nowe. Mam jeden nowy telefon i drugi mam tej samej marki. Wszystko pozerowane, więc może teraz te filmy troszeczkę tam będą trochę inaczej wyglądały na tym kanale. Początek tego filmu, tam ostrość na tym Bushcraft Basic 5, no to już taka moja próba. Pytajcie, kochani, jeżeli coś chcecie zobaczyć, jeżeli chcecie zapytać, jeżeli ja noża nawet nie mam teraz tu w zasięgu, to mam go w domu gdzieś, bo tutaj to jestem w kuźni. Tu mam całe po prostu spektrum, prawda, tego wszystkiego. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Natomiast do niezdecydowanych do końca na to czy na to, może Dominiku Jachaś, powiem Ci tak, spróbuj może po prostu rzucić monetą, w którym sklepie nabędziesz Condora Hudson Bay. Ja jestem w stanie w tym momencie sprawdzić, czy w jednym i drugim jest Hudson Bay. Wpisuję już. No tak, w Laplanderze 319 zł kosztuje, jak na dzień dzisiejszy i jest dostępny. Bierz, kupuj, bo ja kupię. Będę miał dwa Hudson Bay'e. <laughs> Natomiast no, w Finlandii to na pewno jest zawsze w Lamni, tylko że tam to będzie ze stówę więcej kosztował. No i jeszcze trzeba byłoby zobaczyć tu 309, tam 319, 10 zł różnicy jest tylko. Naprawdę. Nie patrz tam na te punkty jakieś czy inne. Jak idziesz po lesie na wyprawę, to też zbierasz punkty.
Jak kupuję w Biedronce, w Owadzie jakieś zakupy i pytają mnie, czy zbieram punkty, czy coś, to ja Ci powiem, że w Radomiu, w Kielcach, w Starachowicach, w Skarżysku Kamiennej, w Warszawie, niektórych Biedronkach, to już w ogóle nie pytają mnie o to, bo do stałych Biedronek wchodzę. Ja wchodzę do Biedronki z zasady, bo tam jest najgorsza obsługa, jaka może być. Jest tak paskudna jak Hudson Bay Condor. <laughs> I wiecie co? Nie, no po prostu lubię owada. Lubię owada, że tak powiem. Tam przynajmniej ludzie są naturalni. Oni tam nawet dobrego dnia ci nie życzą. Ale dobra, rzuć sobie monetą, gdzie kupisz po prostu i nie zbieraj punktów. Zbieraj noże. Zbieraj noże i zbieraj doświadczenie, zbieraj naukę, tak jak ja zbieram teraz naukę ostrzenia noża. Ja się teraz uczę ostrzyć nóż, że tak powiem. I tu uczyć się ciągle, ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć i uczyć się i ćwiczyć. I to wszystko jest, co Centurion ma do powiedzenia. Centurionowym nożem żegnając się zaginionym rzymskim nożem. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Bądźcie zdrowi.